Z jednej strony czujemy i coraz częściej makroekonomiści i informacje z gospodarek globalnych budują w nas takie poczucie jakiegoś spowolnienia. Informacje z Europy Zachodniej również są takie, że, że na rynku pracy jest coraz ciężej. Natomiast u nas te badania nie wyglądają w taki sposób i nie wygląda z tego wcale, że ta świadomość dotarła już do pracowników, bo czterdzieści procent, ponad czterdzieści trzy procent osób mówi, że nie widzi żadnych symptomów zagrożenia, jeżeli chodzi o ich miejsce pracy, a dwadzieścia trzy procent mówi, że jest pewna swego zatrudnienia, więc ponad sześćdziesiąt pięć procent ludzi generalnie czuje się całkowicie komfortowo i, i, i świetnie, a tylko szesnaście procent wśród pracujących mówi: ok, rozglądam się na rynku pracy, jestem zainteresowany potencjalnie zmianą pracodawcy, co też wynika z tego, że nie odczuwamy jeszcze tak bardzo dotkliwie symptomów braku pieniądza, bo większość zdecydowana z osób, które potencjalnie myślałyby o zmianie pracy, mówi: ok, będę się rozglądał za nową pracą, rozglądała, ale dopiero w momencie, kiedy zacznie mi brakować pieniędzy, czy kiedy ta pensja, którą gdzieś tam dostanę, będzie na tyle satysfakcjonująca albo będzie na tyle dla mnie istotna, by pokryć mój, mo-, moje potrzeby życiowe, że będę w stanie zrobić coś dla tego, takiego, na, na co w ogóle nie mam ochoty, czyli zmienić pracodawcę. I to jest też dobre, bo dobrym jest to, że ludzie de facto nie mają w tej chwili ochoty zmieniać pracodawcy. Mówią o tym, że najpierw pójdę do, do obecnego, poproszę go o podwyżkę, może dorobię, czy znajdę sobie inną pracę, a, y, taką bardziej dorywczą jeszcze dodatkową, a dopiero wtedy, a dopiero później będę, będę szukał, szukała e, nowego, nowego pracodawcy. Czyli mamy dosyć jeszcze duże poczucie komfortu. Oczywiście coraz liczniejsze informacje medialne, które dochodzą do pracowników, że potencjalnie makroekonomiści, ekonomiści mówią, że może być ciężko, ale my raczej na razie nie widzimy, nie widzimy symptomów tej sytuacji i to też jest pokłosie tego, że pracodawcy w Polsce zatrudniają i pracowników z Polski, i często pracowników z Ukrainy. I to, i to jest tak, że oczywiście pracodawcy z Polski mają tą perspektywę, że, że, że są jeszcze pracownicy imigranci, którzy generalnie potencjalnie, gdyby ich pracodawca miał trudność, jeżeli chodzi o obłożenie pracą, to wtedy być może najpierw będzie, będzie rezygnował z, z imigrantów, a później na przykład z firm zewnętrznych, a potem dopiero będzie uciekał się do takich redukcji, które dotkną mnie osobiście jako pracownika. I to jest całkowicie logiczne i, i potwierdzone już dotychczasowymi sytuacjami na, w gospodarce, takimi jak przeszłe, przeszłe kryzysy, które ja dwa przynajmniej duże pamiętam.